I teraz, żeby miniony nie zginęły, żeby przeleciała pasywa. I daj to. Może robić diffa. Na jeden autotaczek. Jak mam idealnie tyle AP, żebym nie miał na autotaczek. Może to robić diffa. Może. Ale czy to jest zawsze worth? Nie powiedziałbym. Bo ja chyba wolę, żeby range zginęły szybciej. To jest bez sensu. Nie przeproszę, nie przeproszę, bo to nie ma sensu. Ja nie przeproszę kobiety. Niech ona przeprosi mnie. Zwystała na to 10 minut.
Nie oglądałem serialu Silo. Chovy jest najlepszy na świecie? Chovy peak. Jaki jest peak Chovy'ego? Jaki ma Chovy peak? Nie wiem, gdzie to zobaczyć.
O której jak się X odpali? Nie wiem, kiedy się odpala ten krętacz.
2K ponad? No...
Siema.
Bo ja z tego co pamiętam, Dopa miał chyba rekordowy peak nad wszystkimi graczami. Podchodzące pod 3000 LP czy coś takiego. Ty wiesz, że Dopa sam przyznał, że Showmaker i Chovy są lepsi?
Dupa.
<clears throat> No ale powiedzmy, Dopa jest taką trochę kontrowersyjną osobą w świecie Lola. Wiadomo, to nie jest morderca czy jakiś tam patus jak na galach czy kwajtowych. Ale kurde, no na pewno byłby ciekawą personą. Nie ktoś, wiecie, zbanowany, tu jakiś degenerat na solo kolejce. No ja bym go zobaczył na Mistrzostwach Świata. Chętnie, no. Postawał, łamał regulamin, to tyle. No dobra, ale jak ja bym teraz boostował, powiedzmy Ironów, okej? <laughs> Bo Irona dałbym radę boostać. Na live'ie za pieniądze byłoby to widać, byłoby to obvious. No to też bym dostał bana na 1000 lat? Czy na tydzień? Czy za to jest sperm? W sumie to nie wiem.
Siema.
Co ty?
Ty mówisz coś o moim piku? Spójrz na naszego dżunglera, sierściuchu.
O, zajebiście. No ale to on nie troluje przynajmniej.
Paruwa jesteś. <laughs>
Disco Yumi, Disco Yumi, kurwa.
Mamy Disco Yumi, a ten Nasus Trollpik.
No ale to nie troluj, no. Już się chyba nauczyłeś od Mamona.
A, jeszcze bardziej dotrollowałeś tą gierkę.
No ta.
Klasik. Siema, Kuczer.
Po prostu chciałbym, żebyś lepiej...
Pokonałeś mnie.
No czemu, Fizz, no.
Mam ochotę coś przetestować, to nie jest opłacone.
No ale to nie... No kurczę blade. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O kurczę, ale mają postać. Nie Senna, no Senna, no Senna. Chociaż? Nie, Ken Senna. Ken Senna here. A nie mam czatu. Nie! Mam łączenie z czatem. Nie, jest tragedia. Jest tragedia, imo.
Gdzie zobaczę build pod tank Fizza?
Nie ma czegoś takiego jak Tank Fizz od 5 sezonów.
Jest, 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 jest.
Nie ma. Kurwa, Lulu Jinx. Sennę wzięliśmy. Jeszcze jest Nunu. No Timo wie, co robi. Te nasze postacie to do pizdy są. Dawaj Brusik, dawaj Graspa. O, dobrze. Ignite Teleport i dawaj Corruption Potiona kupuj. To jest dojebany build do Fizza. Nie widziałem go.
Ale nie ma już tego itema przecież.
O kurwa, serio? Oj, to chyba się...
Baus grał Roda i Kosmik, ale to chyba...
Chyba ciężko.
No ostatnio widziałem...
Kurwa, ja już dodge this, dodge this.
Baus z tym grał, kurde, niedawno. Ej, no nie wiem, jak to budować.
Groszy.
Dobra, Brusik.
Miłej gierki, bez nerwów, syn wykieruje na pewno.
Graj normalnego Fizza.
Ja już Graspa mam.
Szykuj mental dziadek na Z10, bo ja dom na was stawiam.
Ale to graj O kurwa, ty nawet nie grasz czerwonych run na nim.
Jak wywiecie, to sprowadzam się do ciebie z całą rodzina. Powodzenia.
Iceborne Gauntlet, Iceborne Gauntlet, Sonia Warmog, dobra.
Pierdolony Tank Fizz. Nie. Nie, nie.
Tak, to jest chyba git build, no.
Dobra, troluję, troluję. Ja klikam F15.
A co Max? W?
Dzięki za dyszkę, dzięki za dyszkę pięknie.
No W Max E chyba drugie.
Chodź, I can take W.
Wiesz co, no Remek może odkryje jakiegoś znowu, jakiegoś drugiego Jaxa, nie?
Ale ty pikujesz tę postać i nie wiesz nawet, jak zagrać. No nie hitnęła.
No trochę tak. Myślałem, że jest jakiś build na szybko na Google'ach.
A to czy... Ale co myślałeś? Co myślałeś? Widziałeś kiedykolwiek tank Fizza w swoich grach od 50 lat? Nie trafiła. Nice, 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 dobrze, dobrze. Dobrze, git. Myślałem, że trafi, już nie było odwrotu. Mogę W w creepy dawać, żeby je spalić. No, no, it's fine, it's fine. It's fine, dude. It's turbo good.
Ja ci podziękuję. Zrobię, zrobię.
Mogłem W w creepy dawać kolejne. To dałem. Po prostu bym je wszystkie spalił. <laughs> Się gra tank Fizza. <laughs> Ja pierdolę. Come, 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 come. Ewelina! A Ewelina troluje. Nie widzimy, nie widzimy las, nie widzimy las.
No dobra, uczymy się grać.
Dobra, możemy? A, dobra, takie leciutki. O kurwa.
Właśnie lekkie problemy z maną.
Nie powinieneś mieć problemu z maną. Bo grasz po manę? Grasz po manę, prawda?
Nie, dobra, ogarnę to. Nie gram, nie gram. Mam warunki. Ty, mam ochotę na tank Fizzem sobie pograć, szczerze, tylko potrzebuję nakierowania tylko.
Ale stomp! Nie, to są jakieś noby na bocie, bo oni się tradowali z Korasem. Geny ASD. No i nie palił papierosów.
Dobra, już kupię tą łezkę, bo no nie mam poma.
Oj. Boom. Kurwa, przeżyję. Ja pierdolę. Niesamowite. 30, dużo to 30 staków w tej minucie? Ona ma 40 AD. Siódmej dodatkowo.
Ty, już mi się ten Fizz zaczyna coraz bardziej podobać, szczerze.
Nie ma <laughs> bardziej z postaci.
Nie, czemu? Wydaje mi się, że może mieć szansę. Pamiętasz, że jak zacząłem grać Lilią na topie z FK i później do mety weszła? Też się śmiałeś ze mnie, że jakieś gówno wymyśliłem. Lilia top.
Nie, ale czemu gówno? Przecież ja ci kibicowałem, przecież ja mówiłem, że Lia jest dobra.
Tak? No dobra, to może tak było. No to dawno to było. No ale taką Lilię sobie wymyśliłem, tak? I to było przed tym, jak wszyscy zaczęli nią grać. I weszła do mety. Może być też podobnie tutaj.
A to graj normalnego Fizza pod piorun.
Mówię, że pod piorun, ale ja chciałem pod tanka grać.
Ale przecież Fizza pod tanka totalnie zajebali.
Czemu? Ale znerfili go, czy... No bo itemy, które ja kupuję...
No tak. Oni mu zmienili to W i później ten...
A, dobra. Nie wiedziałem.
Wyjebanie itemów też dużo zmienia. No nie wiem, może kurwa, może jakiś build pod Heartsteel Fizza, ja nie wiem, czy coś takiego istnieje, ale no...
To znaczy... No Heartsteel Fizz właśnie. Heartsteel i Gauntlet.
Jak? Nie no, muszę to zobaczyć, nie. W jakiejś gierce, takiej normalnej. Nie no, ale tak szczerze, Corruption Potion dawał w chuj. Oj, co jest ty? W creepa trafiłem.
Dobra, po gierce zobaczę, czy są jakieś bolidy, co byłoby viable.
Co?
Jak nie, no to najwyżej odpuszczę sobie no, po tej grze. Ale no, podoba mi się ten Fizz. Szczerze chętnie bym sobie nim poklikał pod tego tanka. Ten Jackson mi się...
A czemu pod tanka?
No bo kurde...
Next falę spuszuję.
Nie wiem.
Zachowam 3 range teraz. Dobra, plus minus jest git. Ja tak nawierzę człowieku. Nie no, ja nie mówię, że nie może sobie wyciągnąć Fizza. Tylko on myśli, że Fizz tank istnieje. Jak tam idzie tankowanie? Kurczę.
Chyba. Już ci tłumaczę, dlaczego ten Fizz nie może działać. Zmniejszyli dotkę na W, zmniejszyli bazowy damage spell, a zwiększyli przelicznik pod AD, przez co Shin mniej daje. Brak korpu zmiana dotka jest nie wiem, bzdura Shina i stamina, to zmiany itemu. Kurde, no dobra, myślałem, że może to coś fajnego znalazłem do grania. A pod Rod of Ages, czy coś takiego? I Elektro? Tak.
<laughs> Ja pierdolę. Wszystkie useless itemy, postacie i normalnie próbujesz coś z tego zlepić. To jest pojebane.
No to chyba dobrze, czy nie? No jest to coś ciekawego dla widza.
No ciekawego.
No dla widza to ciekawe, dla mnie to też jest ciekawe, bo komu chce się grać tysięczną grę Władimirem?
No faktycznie, grałeś tyle Wladem ze mną, że to chuj. No gdyby tak zagrać czymś kurwa useful. Na przykład Jason się nauczysz grać, jak ci się nudzi. Opinia. Może zabiję. Boom. No nie trafiał, no ja kurwa trafić nie mogę. Biedna Aśka. Gol.
O kurwa! Tam ku poleciało? Moja wina! Moje łóżko. Aha, Bartek napisał. Mam go zamkniętą, wszystko jest useless. Nie no, akurat tank Fizz jest useless. Jakby zagrał sobie AP Fizza na topie, to ja bym powiedział, że nawet całkiem git pomysł.
Dziękuję bardzo cieplutko, Krzysiu, za rajdzika. Witam wszystkich od Krzycha. Dzień dobry, miłej zabawy, Krzysiu.
O ty kurwo, Jinxowa. Ty, a co to się dzieje? Czarna owca.
Wiem, że Erka się skaluje z odległości. Czy nie Heartsteel? Szczerze nie wiem.
Wow.
Beka z dziada przesyła 4 zł i 80 groszy. Dobra Remek, nie chcę być niemiły, ale sklej już?
Gdzie ten red?
Random świniolud wyszorował tobą podłogę w oficjalnym meczu gry of Legends.
Nieprawda, nieprawda.
Od tego momentu nie masz prawa głosu.
To jest kłamstwo, to jest kłamstwo, to jest kłamstwo.
Jak Olek mówi, że Fizz pod tanka jest dobry, to
To jest kłamstwo, to jest kłamstwo,
Uwaga na Jona,
go grzecznie słuchasz
to jest
on jest dość
jako
kłamstwo, to jest
silny.
lepszego gracza.
kłamstwo, to jest kłamstwo, to jest kłamstwo, kłamstwo, donate, kłamstwo. Wyjebałeś 5 zł do kosza, gratuluję mózgu, kurwa. On chce, bo Jone tu jest. Boom.
Olopik, bardzo dziękuję jeszcze raz za subika. 41 miesięcy i ziemniaczki, fryteczki. Sterszenik dla ciebie. Bardzo dziękuję.
O. O kurwa. Nie! RK Jone poleci. O kurwa. <laughs> Kwiatek, kwiatek wyrósł.
Ej, no fajnie mi się gra tym Fizzem.
No zajebiście. Chyba bez kitu.
Ale nie, no, ale chciałbym mieć jakiś OP build. Taki cancer build może nawet trochę.
Nie wiem. Czy ty jesteś kurwa rozjebany? Nie, <laughs> przepraszam. Ja nie mogę tego słuchać, kurwa.
Czemu?
Ja nie mogę tego słuchać.
<laughs> Czego nie możesz słuchać?
Bo jakieś taka emotka Pepega.
Ty jesteś pepega.
Słucham tego i... Robimy na desant?
Ja nie lubię grać roamującymi supportami. Ja się do tego nie nadaję. Typu jakiś Bard, Janna top.
Nadajesz się, tylko ty jesteś... Myślisz, że ty nie dasz rady, nie ogarniesz. Ale ty nie chcesz ogarnąć.
Jestem tu.
No kurwa, czy zabijesz? Czy poleci RK Lulu i jednak nie? O lol.
Dobra, zjebałem. Ty, ale stradowałem Erkę Lulu za mnie, to jest okej.
Ej!
Zaraz podziękuję.
170 HP. Opinia. Daje strasznie dużo armora, znaczy Emera ten upgrade. 15. No chyba tak, gilotyna, chyba tak. Chyba bym sobie poklikał, no. Ale nie dzisiaj już.
Dziękuję za subika, Crashwit, 50 miesięcy. Ziemniaczki, frytki, siema Crashwit. Siema przystojniaku. Dzięki, dzięki. No będę chcę sobie znaleźć, widzowie, coś ciekawego do grania, pod tanka najlepiej. Jakiś, nie wiem, Kassadin tank, coś takiego. Coś, co też będzie mocne i wkurwiające. Tak jak tą Lilię miałem na topie.
O kurwa. Oho.
Siema.
Ej, oni w chuj na mnie palą rzeczy.
<laughs>
<laughs> Taric? Taric top? Ale Tarikiem grać nie umiem jakoś. Fizzem coś tam wiem, jak nim grać, a Tarikiem średnio. To znaczy, ale Taric chyba nie jest trudny.
Zacznijmy od Infinity. Serio, tak zrobimy.
Ej, mam ochotę coś na all czacie napisać. Przebłysk geniuszu.
To poczekaj, bo ja odpalę.
Why? To bardzo zły mój angielski. Ale każdy wie, o co mi chodzi. To się liczy, tak? Jeśli gadasz London English Polish i cię każdy rozumie, co masz na myśli, to najważniejsze, że się dogadałeś. <clears throat> Mam na myśli, że po co przeciwnicy tak palą wszystko na mnie, próbują mnie Po co łapią rybę, jak rekiny ich zjadają? <clears throat>
O kurwa.
Gówniany ten Fizz, no mam dwa itemy i 0,7, nie? Jakbym miał teraz Winter Approacha <clears throat> i Warmoga, to...
Jezu, to przypadkowo.
No ta dotka kurwa po 12 bije smaksowana, to jest... Nie wiem. Imo pod Liandry to nic oryginalnego na topa też, widzu. Chcę coś nietypowego, coś, co można sflexować, coś, co jest silne i itemy do niego pasują.
Flexo. Ej, kurwa, kurwa! Dobra, ale mój Fizz nieruszony na pewno ich zabije. <laughs>
Siema.
Bum, bum. O kurcze. Ale zajebała. Na Lulu czeka. Oj, oj, oj. Kłopoty.
Kurde, 1000 widzów. Widzom się podoba ten Fizz. Widzowie chcą jakichś nowości w LoLu, ja to czuję we krwi. Ja chcę wam to dać, tylko potrzebuję pomysłu.
Wyrok. Bum. Dwa trupy, Bruce!
Dobra, czy jest jakikolwiek build, który mógłby fitować tego Fizza, albo jakiś inny heros po prostu? Taric top i coś, co nie będzie miało 20% win rate. Taric i coś, czym będzie... No tak jak miałem tego Jaxa pod tanka, no ja kurwiłem im 70% win rate. Czy Remek kierował, czy nie, no postać dawała LPki.
Oj.
Taric na topie, no ma niski win rate i chyba mało gier.
Ale co ty kurwa dajesz, ty? Bruce, wytłumacz mi.
No, no, no.
Ty chcesz coś oryginalnego, coś, że kurwa ludzie nie grają i sprawdzasz winrate na przykład Tarica Topa.
Siema.
No dobra.
To naucz się grać tank Rengarem. O.
Nie, Rengara nie lubię. Tank Plank?
Klasyk.
<laughs> Tank Plank, kurde.
Fajnie grać dzisiaj.
Warwick AP.
Ja mam tego dosyć.
No ja powiem, kiedyś fajnie się w Lola grało. To znaczy inaczej, Riot zabiera takie fajne rzeczy, jakieś trollpikowe. Typu kiedyś, no wiecie, był Master Yi pod AP, tak? I teraz no ciężko coś wymyśleć. Masz Fizza pod...
Dobra, Brusik, ja będę chyba spierdalał w szachy grać, tak mi się daje. A chociaż mam mało czasu na te szachy. Może byśmy szachy na wieczór przenieśli?
Czemu? No chodź grać w Lola, czemu to chcesz iść?
Bruce, czy ty mnie słuchasz?
No ale my razem idziemy grać w te szachy później wieczorem.
Jak razem idziemy grać w szachy? Ja muszę się najpierw, Bruce, ja muszę się najpierw nauczyć grać w szachy.
Dla Honkonek.